Witam Was bardzo serdecznie z altanki. Dzisiaj zajmiemy się pompką, dlatego że jest bardzo dużo pytań dotyczących pompki, jak działa, nie działa i dlaczego przecieka i etc. I wyjmę pompkę i rozbierzemy ją. Więc zostańcie na filmie, jeżeli macie jakieś wątpliwości co do tego, jak działa Wasza pompka, czy działa dobrze, czy niedobrze. W związku z tym mam nadzieję, że w tym filmie znajdziecie przynajmniej część odpowiedzi na Wasze wątpliwości i pytania. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Pierwszą czynność, którą zrobię, to muszę ustawić pompkę na podwyższeniu. Świetnie nadaje się drabinka, potem kładziemy deseczkę i wymontuję węże, a węże przywiążę do drabinki, żeby nie spadły i nie wylała mi się cała woda z basenu. Wszystkie czynności pracy, które robimy z pompką, co robimy? Robimy ponad lustrem wody. Ja idę po pompkę i za chwilę rozkręcamy. Pierwszy element, który mam do wymiany, to jest właśnie taka gumka, taki o-ring, który jest założony przy wężu, przy pompce tutaj w tym miejscu i jeden element mi przeciekał. W związku z tym musiało być to taki efekt, że pękło mi przy zakładaniu na początku sezonu. W związku z tym, czyli parę dni temu, w związku z czym już muszę pojechać po taki o-ring. I rozkręcamy pompkę. Pompka jeszcze nie była używana w tym sezonie. Z tydzień czasu basen jest rozłożony i warto jest sprawdzić, co dzieje się w środku. I tak, było pytanie dotyczące uszczelki. Tu jest pierwsza uszczelka, która zabezpiecza, żeby od góry nie wyciekało. To, co jest istotne, to obejrzeć filtr. Jeżeli jest brudny, to go trzeba umyć. A na temat filtra i mycia filtra był już film na ten temat. Kliknijcie tu gdzieś na górze kartę, jak go wyczyścić, ale zaraz go jeszcze raz wyczyścimy. I jeżeli to nie poskutkuje, to będzie po prostu trzeba pojechać i kupić również nowy filtr. A jak idąc już po takie uszczelki na miasto, zrobię sobie zapas i kupię filtr. Jeżeli nie będzie w Castoramie, bo tam kupowałem pompkę, to będzie trzeba zamówić to gdzieś na Allegro czy coś takiego. Ok. Więc mamy dwie uszczelki tu, jedna uszczelka tu. To służy do odpowietrzania. Zakręca się i odkręca się. I jest tutaj również gumka, o-ring, który będzie nam powodował, że to się wszystko będzie ładnie szczelne i nie będzie wciągało wody albo wypluwało wody. W środku zaraz też pompkę obmyjemy. Idę przepłukać filtr. Zobaczcie, jak wygląda. I za chwilę Wam pokażę, co da mycie ciśnieniowe za pomocą zwykłego węża. Jak zmieni się wtedy filtr.
Jestem cały ochlapany, ale szczęśliwy, dlatego że filtr został wypłukany, wymyty i możecie zobaczyć, jak wyglądał przed oraz po. Jakie są różnice w tym właśnie oto filtrze, czyli o ile można poprawić sprawność filtra poprzez tylko same obmycie go pod ciśnieniem na ogródku. Pompka umyta w środku, wszystko ładnie. Przy okazji zobaczcie, jaki jest zabezpieczony dół. Tu nic nie powinno się stać i nie powinno w żadnym wypadku dojść do jakiegokolwiek zwarcia. Jest to jak najbardziej wodoszczelne. Jeszcze na dodatek zakrywa to cały korpus pompki, w związku z tym może spokojnie stać na deszczu. Mamy nasz czyściutki filtr. No cóż, nie domyje się wszystkiego, za jakiś czas będzie trzeba wymienić filtr i pewnie na zapas będzie trzeba zakupić taki filtr. Nie ma on kierunków, tu jest takie samo znaczenie, tu jest takie same. Wkładamy, układamy uszczelkę właściwie i zakręcamy. No i trzeba dokręcić to dobrze, ale nie tak, żeby ten plastik się rozwalił. Proszę, zobaczcie, ja dokręciłem się coś źle i tutaj odstaje. Czyli trzeba jeszcze raz dokręcić, zobaczyć, żeby dopasować, żeby było idealnie. Teraz już nie jest lepiej. No będzie trzeba posprawdzać to w momencie zakładania przy basenie, czy nie będzie gdzieś odstawać, czy to spowoduje jakiś efekt, że będzie przeciekało coś lub nie. No i ja muszę się wybrać po ten gadżet, żeby zamontować pompkę. Wróciłem z miasta, kupiłem o-ringi i ten jest taki bardziej elastyczny, a te dwa, które kupiłem, są bardziej sztywne. Zobaczymy, czy uda mi się je nałożyć. Nie, nie ma problemu. Założymy stary z drugiej strony. I jeden o-ring mam na zmianę, ale tu już widać, że ta guma parcieje. W związku z tym on może w pewnym momencie pójść, dlatego jest jeszcze jeden zapasowy. Nie udało mi się dojść z tym. Wyjąłem jeszcze raz filtr, sprawdziłem, czy nie ma tam jakichś wgłębień odpowiednich i tak dalej, ale nie ma. Więc możecie dać teraz tylko i wyłącznie łapki w górę, może dzięki temu nie będzie przeciekał przy basenie. No cóż, zostaje nam założenie węży i podłączenie do prądu. I zobaczymy zaraz, jak będzie to wszystko działało. Chodźcie do basenu, zaniesiemy tą pompkę. Zostaje ostatni element, czyli zakładamy węże.
Zobaczcie, zakładam tak, że ta uszczelka przechodzi w to miejsce, co jest dość istotne, dlatego że w ten sposób lepiej uszczelnia i lepiej się przykręca, aniżeli kiedy ona zostałaby tylko w tym elemencie drobnym. Chyba to już sprawdziłem w zeszłym roku, że miałem problem właśnie, że przeciekało, więc trzeba było pokombinować w ten sposób. I to samo robimy z drugim wężem. A, nie pomyliłem się. Przedsezonowy przegląd pompki zrobiony, w związku z czym zostaje nam tylko podłączyć i sprawdzić, czy będzie działała, czy nie będzie przeciekała i jak będzie leciała woda. I to też Wam nagram, bo były pytania, jak mocno powinna lecieć woda i zobaczymy zaraz, co będzie się działo w mojej pompce, czy jest wzorowym przykładem, czy będzie odwalała robotę sobie na odwal, trzeba będzie wymienić filtr. Go, podłączamy. Bierzemy się za odpowietrzanie. Tutaj nic nie cieknie, zobaczymy, co będzie dalej. Woda wylatuje i trzeba odpowietrzyć te węże. Można je w drugą stronę odpowietrzyć. Czyli do basenu można wrócić wodę. Z drugim wężem robimy to samo. Kombinujemy. To będzie trochę łatwiej, bo woda się zaraz napełni. I podłączymy pompkę i zobaczymy. Chyba tu jest dobrze. Zakręcamy. Ta pompka nie powinna stać tak blisko basenu, ale na razie postawiłem, żeby coś tu ująć, żeby były wloty, wyloty i żeby było mi łatwiej. To jest chwila prawdy. Proszę bardzo, tu się odpowietrza samo. Pomożemy trochę. Woda leci. Nie wiem jak u Was, u mnie leci tak. Szału nie robi. Wydawało mi się, że w zeszłym roku leciało mocniej, ale prawdopodobnie ten filtr jest do wymiany. Jeszcze popracuję, nie wiem, 2-3 tygodnie, ale pewnie w lipcu będę musiał, z końcem lipca skończy swoją żywotność i będzie trzeba wymienić na nowy filtr. Mam nadzieję, że pomogłem, że odpowiedziałem na pytania, że ten film rozwieje jakieś wątpliwości. I na koniec, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę i jeśli macie jakieś wątpliwości, to zadawajcie pytania. Postaram się pomóc, jeżeli tylko oczywiście będę również pod tego to potrafił. Kupiłem dzisiaj nową chemię do basenu, więc będzie na pewno film o nowej chemii, o dawkowaniu nowej chemii.
Będę już kończył, mam nadzieję, że pomogłem. Polecam Wam filmy z zeszłego roku na temat basenu. To jest jeden, to jest drugi. Mam nadzieję, że pomogą. Tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej!